Cześć kochani. Słuchajcie, dzisiaj z takim krótkim filmem dla Was, bo jest dziś bardzo, bardzo, ale to bardzo ważny dzień. Jest brama 999. Dlaczego 999? Bo jest 9.09.2025. Są to trzy dziewiątki. Rozmawiałam dzisiaj ze swoim przyjacielem, astrologiem, który powiedział mi, że w tym dniu bardzo ważne jest, żeby utrzymywać bardzo wysoką wibrację, czyli wysoką energię, pozytywne nastawienie inaczej, żeby zobaczyć, co u Was w życiu nie wychodzi, czyli coś, co się burzy, zostawić to, zostawić to i iść na żywioł, na nowe. Otwierajcie się na wszystko, co nowe i utrzymujcie tą pozytywną energię całego dnia. To ma bardzo duży wpływ na to, co będzie się działo dalej w Waszym życiu. Ja, słuchajcie, to wszystko czuję. Naprawdę tak to wszystko mocno czuję. U mnie się zaczęło bardzo dużo zmieniać. Jest tyle zmian, że po prostu głowa mi eksploduje, ale to po prostu od mega takiej pozytywnej energii. Tyle w życiu dobrego się dzieje i tego Wam też życzę. Słuchajcie, nie musicie nawet w to wierzyć, ale spróbujcie, spróbujcie, bo każda zmiana nastawienia, każda zmiana waszego toku myślenia w tą pozytywną stronę daje Wam stopień wyżej do tego, żeby wasze życie poukładało się jeszcze lepiej niż do tej pory. A ja Wam życzę tego z całego serduszka. Życzę Wam cudownego dnia i wszystkiego, co najlepsze. Buziaki.